Ulicami Warszawy przeszedł marsz 4 czerwca. W stolicy demonstrowała większość ugrupowań opozycyjnych. W samo południe manifestacja rozpoczęła się przemówieniami polityków na placu na Rozdrożu. Co warto zauważyć, niedaleko od tego miejsca znajduje się KPRM.
Nie wolno nam stracić nadziei i nie wolno nam stracić Polski.
Zebrani na organizowanym przez PO wydarzeniu protestowali przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości. Po ostatnich decyzjach partii rządzącej i prezydenta chodzi głównie o powołanie komisji do spraw zbadania wpływów rosyjskich. Udział w manifestacji zadeklarowali też m.in. Lewica, PSL i Polska 2050.
Chcę wam powiedzieć, jak patrzę dzisiaj tu na centrum Warszawy, że dawno już nie pomyślałem, że słowa tu jest Polska tak bardzo pasują do miejsca i czasu. Tak, tu jest Polska.
Podczas demonstracji opozycji nie obyło się jednak bez małego zgrzytu. Podczas przemów polityków tłum przerwał wystąpienie Lecha Wałęsy.
To było największe zwycięstwo. Słuchajcie, no dobrze, jak nie chcecie słuchać, to dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Głosu nie zabrali przedstawiciele innych ugrupowań poza Platformą.
Pójdziemy po to, żeby zwyciężać. Jestem absolutnie przekonany, że zwyciężymy!
Następnie tłum zaczął marsz w stronę Placu Zamkowego. W wydarzeniu brali udział nie tylko politycy, pojawiło się także wiele znanych twarzy ze świata kultury. Trasa przemarszu była przemyślana tak, żeby demonstracja pojawiła się także przed Pałacem Prezydenckim. Jednak miejsce zakończenia marszu 4 czerwca było wyznaczone gdzie indziej. Tłum zakończył swoją trasę przed Zamkiem Królewskim.
Ci, co zrobili zamach na konstytucję, będą rozliczeni. Nie będzie żadnej taryfy ulgowej.
Na zakończenie marszu 4 czerwca na scenę ponownie wszedł Donald Tusk. Przewodniczący Platformy poświęcił swoje przemówienie głównie krytyce PiSu. Według organizatorów w wydarzeniu miało wziąć udział 500 000 ludzi.